3, 2, 1, go!
A to ty zaczynasz? Wrestlingowe Słowo Boże 10. Nie tak planowałem rozpocząć ten podcast, ale widzę, że Tomek wziął się za siebie i teraz będzie rzeczywiście pomocny. Także witamy was serdecznie po raz kolejny. Wiem, że się nie spodziewaliście usłyszeć nas jeszcze w ogóle, ale no, 10. odcinek jubileuszowy, musieliśmy poczekać na niego chwilę i musieliśmy wrócić z czymś dużym, z czymś ważnym, w związku z czym jesteśmy tutaj dzisiaj nieprzygotowani w ogóle.
Dokładnie, ten odcinek jest tak duży, że aż czekaliśmy 8 miesięcy, żeby go przygotować i nic nie mamy.
I ja poważnie myślałem, że ta przerwa jest krótsza, szczerze mówiąc. Ja byłem przygotowany na to, że wytłumaczę się z ostatnich 3 miesięcy mniej więcej i to tak naprawdę będzie powód, dla którego to nie było, ale powiedzieli, że 8. W związku z czym ja i tak się wytłumaczę z 3 ostatnich, mniej więcej, a całą resztę gdzieś tam później spróbuję jakoś upchnąć czymś ważnym, nie wiem, brakiem prądu czy coś takiego.
Ja bym nawet rozciągnął te 3 miesiące twoje na całe 8 i po prostu powiedzmy, że byliśmy na wakacjach przez ten czas.
Znaczy ja byłem na wakacjach, także jednym z głównych powodów, dla którego nas nie było ostatnio, jestem ja. Co w sumie mam wrażenie, że jest jakiś taki motyw przewodni. Zazwyczaj to ja jestem głównym powodem, dla którego podcastów nie ma, a potem to ja zawsze mówię w odcinku, w którym wracamy, że ja dalej chcę te podcasty robić i dalej mi się podobają i będziemy je robić. Potem nie ma nas 8 miesięcy po raz kolejny, ale tutaj na ostatnie 3 miesiące mam całkiem dobre wytłumaczenie, ponieważ korzystając z tego, że cały czas panuje nam wspaniała pandemia na świecie, udało mi się popracować przez ostatnie 3 miesiące z domu, tylko nie z domu, z którego aktualnie siedzę i nagrywam, tylko z mojego polskiego domu. Szef zgodził się na to, że mogę sobie spakować laptopa i pojechać za 3 miesiące do domu. Tak długo jak loguję się do pracy i mam dostęp do internetu, to mogę pracować skądkolwiek na świecie. W związku z czym wykorzystałem tę okazję i posiedziałem trochę w Polsce po raz pierwszy od 5 lat, tyle czasu tam spędziłem. Co było fajne, ale niestety no, problemem tej sytuacji było to, że miałem tylko małego laptopa ze sobą, więc powiedzmy sobie szczerze, nagrywanie czegokolwiek było lekko problematyczne. Wcześniej mam wrażenie, że nie nagrywaliśmy dlatego, że nie było czasu, ochoty i tematów. To są takie 3 tematy przewodnie. Ja myślałem, starałem się w swojej głowie wymyślić, dlaczego nas tutaj nie było tyle czasu i dlaczego mamy problem z regularnym nagrywaniem. I moim zdaniem wszystko rozchodzi się o czas, ochotę i tematy. I te 3 rzeczy muszą się zgrać naraz. I one się nie zgrywają zazwyczaj.
Zazwyczaj. Nie za często, ale zazwyczaj.
No tak, więc powiedzieliśmy, że nie wracamy z niczym, ale tak naprawdę jest mała informacja o tym, co się będzie teraz działo, ponieważ to nie jest tak, że te 8 miesięcy nie zrobiliśmy nic.
Poczekaj, teraz musimy powiedzieć, poinformować, że będą ogłoszenia parafialne w tym momencie.
To są ogłoszenia parafialne, tak, to są ogłoszenia parafialne, tylko w przeciwieństwie do Do ogłoszeń parafialnych, które słyszycie w niedzielę, to są na początku i na końcu. W związku z czym dopiero potem, po ogłoszeniach parafialnych możecie wyjść z kościoła. Tutaj też w sumie będziecie mogli wyjść po nich, ale miejmy nadzieję, że zostaniecie z nami. W związku z czym podczas naszej przerwy, tego krótkiego urlopu, wdaliśmy się w dyskusję, żeby zdecydować o tym, jak będzie wyglądała przyszłość tego podcastu. Skoro się słyszymy, to znaczy, że ta przyszłość wygląda tak, że jeszcze nie kończymy, nie gasimy jeszcze światła, nie trzeba się jeszcze pakować do wora i do rzeki. Chociaż oczywiście ta opcja jest brana pod uwagę i wydaje mi się, że to jest następstwo tego, co się wydarzy teraz. Jeżeli to, co się wydarzy teraz, nie zadziała, to tak naprawdę worek i Wisła to jest kolejny krok w naszym wypadku prawdopodobnie.
Szybko poszliśmy w ciemne klimaty, naprawdę.
Ale
Nie spodziewałem się, aż tak krótko nam to zajmie. Ale kontynuuj, śmiało.
tak, no bo wiesz co, no ja staram się być realistą. Tak sobie założyłem w tym roku, że podchodzę realnie do rzeczy, które chciałbym robić, bo mam wrażenie, że chcę robić za dużo rzeczy w swoim życiu i mam za mało na nie czasu, w związku z czym realnie rzecz biorąc niektóre trzeba będzie zakończyć w jakiś sposób i być może moją miłość do podcastów też trzeba będzie skończyć, a do nagrywania podcastów. No.
Nie chcę wchodzić od razu w dygresję na samym początku, ale martwi mnie to, że ja mam zdecydowanie bliżej do tej Wisły niż ty, ale kontynuuj.
Ale ja mam ocean dookoła wyspy i klify, więc zawsze, zawsze znajdę trochę wody. W związku z czym rozmawialiśmy o tym, jak ten podcast ma wyglądać. Ja jako ekspert od YouTube'a, człowiek, który się na YouTubie wychował i który uważa, że to jest jego ulubione medium społecznościowe, postanowiłem sprawdzić trendy podcastowe na YouTubie i wydaje mi się, że wpadliśmy na pomysł, który nie jest innowacyjny w żaden sposób, natomiast zagwarantuje nam trochę bardziej częste nagrywanie i bycie bardziej konsekwentnym w tym, co robimy i zapewni wam trochę więcej materiału do słuchania w trochę prostszej formie, jeżeli to tak się da ująć, w związku z czym postaram się pokrótce opowiedzieć to, jak ten podcast od teraz będzie wyglądać. Jeżeli coś mieszam albo brzmi zupełnie nieskładnie, to Tomek, proszę cię, ratuj mnie, bo moja głowa jest w różnych miejscach czasami, w związku z czym to, co dla mnie się wydaje logiczne, może nie do końca być logiczne, ale zmierzając do tego, jak ten podcast będzie wyglądać, wydaje mi się, że dla osób, zacznijmy od osób, które słuchają podcastu na wszelakich mediach społecznościowych typu Spotify, Google Podcast, Apple Music i tak dalej, bo ten podcast w takich miejscach ląduje. Dla nich nie zmienia się nic. To dalej będą odcinki, powiedzmy sobie 30-40 minutowe, w których będziemy rozmawiać na tam różne, różne tematy i wersja audio będzie dostępna tak, jak była. Natomiast sporo zmienić się może dla ludzi, którzy słuchają slash oglądają nas na YouTubie.
Ponieważ analizując trendy i to, jak ogląda się i słucha się podcastów na tejże platformie, zdałem sobie sprawę, że twórcy, którzy zajmują się podcastami, bardzo często poza wrzucaniem całego surowego materiału wrzucają tak zwane highlighty jeszcze z podcastów, które są dużo krótsze i które są taką kwintesencją danego segmentu, danego tematu, czy jakąś ważniejszą częścią tego, czego się słucha. W związku z czym postanowiliśmy, że nasz podcast od teraz nie będzie składał się z jednego 40-minutowego tematu, bo to jest ten problem, o którym wcześniej rozmawialiśmy, że musi się temat zbiec jeszcze z czasem i ochotą, a tylko będzie składać się z kilku mniejszych tematów, segmentów, o których będziemy mogli porozmawiać po te 10-15 minut i wersja audio, ta długa, będzie lądowała w całości do odsłuchania w ten sposób, natomiast na YouTube'a poszczególne segmenty będą trafiały osobno. W związku z czym, patrząc w tym momencie na to, ile mówię już teraz, mówię od 8 minut, ta część podcastu wyląduje prawdopodobnie jako jeden filmik, gdzie będziemy rozmawiać o przyszłości podcastu, natomiast zaraz po tym wyląduje kolejny film, powiedzmy sobie 10-15 minutowy, gdzie będziemy rozmawiać o czymś jeszcze. Mamy temat na dzisiaj przygotowany, w związku z czym to nie jest tak, że przyszliśmy się wypłakać tylko o naszej przyszłości, o tym, jakim jesteśmy nieudolnymi podcasterami, tylko jesteśmy przygotowani na trochę więcej. I dlaczego chcemy tak to rozwiązać? Powody są dwa. Po pierwsze, YouTube i wy. To jest powód główny, dlatego że z mojej perspektywy wynika, że podcastów długich na YouTubie się po prostu nie słucha. Ich się słucha bardzo źle. Siadając do godzinnego podcastu na YouTubie, człowiek traci nim zainteresowanie dosyć szybko i zazwyczaj nie słucha go od deski do deski, tylko zostawia sobie go na części, ewentualnie wyłącza w trakcie i no niestety nie spędza tego czasu całego na przesłuchaniu podcastu, co niestety nie działa dobrze dla nas, ponieważ YouTube takiej sytuacji nie lubi. YouTube promuje twój film tylko i wyłącznie w momencie, kiedy twoi widzowie, twoi słuchacze słuchają go w całości. W związku z czym wy dostając 10 minut materiału, będziecie mogli go obejrzeć, będziecie mogli klikać tylko na te części podcastów, które was interesują trochę bardziej, więc one się powinny trochę lepiej klikać, co miejmy nadzieję będzie powodować, że te wyświetlenia będą trochę przyjemniejsze tutaj. A jeżeli chodzi o nas, to też jest ważna zmiana, ponieważ tutaj dochodzimy do dwóch pozostałych części problemu, czyli ochota i czas. To są dwie rzeczy, których my również często nie mamy. Bo powiedzmy sobie szczerze, czasami zdarza się, że jak nawet jest o czym rozmawiać, to my albo nie mamy czasu, albo nie mamy ochoty rozmawiać o tym przez 40 minut. W związku z czym w tym momencie, nagrywając poszczególne segmenty, mamy miejsce na to, żeby nagrywać je osobno. W związku z czym możemy się spotkać z Tomkiem dzisiaj przez 15 minut, porozmawiać na coś, co się wydarzyło w tym momencie i dokleić to potem do podcastu, który będzie pojawiać się powiedzmy sobie za kilka dni. W związku z czym dzięki temu nie musimy za jednym razem spędzać godziny na tym, żeby nagrać podcast. Możemy spędzić po 15 minut 3 razy w tygodniu I coś takiego wtedy trafia do Was w osobnych częściach i myślę, że wszystkie strony są zainteresowane. Wydaje mi się, że powiedziałem wszystko, co chciałem, chociaż pewnie tak nie jest. Coś powinniśmy dodać?
Tak, ja tak podsumowuję trochę, więc takie dwie rzeczy, że tak powiem, przyszły na myśl po tym, co powiedziałeś wszystkim.
Okej.
Więc po pierwsze, dla Grzegorza każda strona jest portalem społecznościowym, czyli YouTube, Spotify, wszystko są portale społecznościowe. I numer dwa, to znaczy krótsze odcinki, częstsze odcinki z konkretnym tematem, około 10 minut, może krócej, może trochę dłużej.
Oczywiście.
Słuchajcie, oglądajcie nas, będzie fajnie.
Przecież na Spotify'u możesz followować ludzi, słuchać ich playlist, śledzić ich i tak dalej.
Tyle.
To jest medium społecznościowe.
A to okej, ale to żeby ta społeczność jeszcze musi się wymienić jakimiś informacjami chyba dwie strony.
No, ja się wymieniam moją playlistą, a ty swoją.
Aha, no okej.
O, wiem, co chciałem powiedzieć jeszcze. Jest jeszcze jedna rzecz, która pozwala nam, na którą formuła krótszych odcinków nam pozwala. Bardzo często jeszcze problemem jest to, że trzeba znaleźć ten temat, który będzie warty rozmawiania na 40 minut. W tym wypadku krótsze segmenty pozwalają nam na zupełny off-top i możemy rozmawiać o wszystkim. Równie dobrze możemy rozmawiać o tym, jak ja zostałem wrestlerem, naszych ulubionych walkach, federacjach, tego typu rzeczach. Te krótsze segmenty w tym momencie mają sens i możemy sobie pozwolić na to, żeby takie rzeczy dogrywać, jeżeli nic się nie dzieje. Nie musimy czekać na to, żeby wrestling jako taki coś nam od siebie dał. Nie musimy szukać uparcie jakichś tematów, bo sami możemy teraz na nie wpadać i mamy to pole do popisu teraz.
Tak, bo nie chcę, żeby to zabrzmiało specjalnie, może cynicznie trochę, ale jako dwa stare dziady, które wrestling oglądają od dużej ilości lat, już też nie ma takich emocji, że oglądamy coś i to naprawdę robi nas wrażenie i chcemy o tym porozmawiać tu i teraz. Więc tym bardziej właśnie taka forma po prostu sprawia, że prościej nam się zebrać i po prostu porozmawiać o czymś na spokojniej, więc ta motywacja jednak jest większa, zaangażowanie i dlatego, żebym do was prościej trafić, znaleźć z następnym odcinkiem.
Oczywiście, szczególnie, że my też to nie jest tak, że my z Tomkiem rozmawiamy tylko i wyłącznie nawet o wrestlingu w momencie, kiedy mamy odpalone mikrofony i Audacity. Nam się bardzo często zdarza dyskutować po prostu ze sobą, jeżeli coś się stanie. Bardzo często mamy przy tym bardzo odmienne zdania na temat tego, co oglądamy. W związku z czym, praktycznie zawsze, w związku z czym teraz tą 10-15 minutową przepychankę na Facebooku, na Messengerze możemy po prostu przerzucić na podcast, nagrać to jako segment, mieć to z głowy przygotowane na kolejną część, do kolejnego odcinka, a nie zostawiać po prostu gdzieś tam w odmętach naszych messengerów, gdzie zostaje to po prostu dla nikogo.
Praktycznie zawsze. Tak, jakby niektóre nasze rozmowy przelać po prostu na formę tekstową, to byśmy spokojnie jeszcze z 5 odcinków mieli po drodze.
No, my się bardzo często kłócimy o takie rzeczy. Znaczy kłócimy, no po prostu inaczej patrzymy na pewne kwestie, dlatego też miejmy nadzieję, że teraz będzie dało się to wykorzystać tutaj w podcaście. Także tak to wygląda. Od was oczekuję tylko i wyłącznie tego, żebyście dali nam znać, co myślicie o tej formie.
I kliknijcie łapkę do góry.
Tak, tutaj kliknijcie łapkę do góry. W kolejnej części spodziewam się, że możemy zarobić kilka łapek w dół, ale do tego przejdziemy za chwilę. Także dajcie znać, co myślicie o tej formule. Wszelkie sugestie, zmiany i tak dalej bierzemy pod uwagę, z racji tego, że to jest też nowe dla nas, ale miejmy nadzieję, że dzięki temu, co teraz wprowadzamy, będziemy w stanie dostarczyć wam tego kontentu odrobinę więcej i w trochę prostszej formie i dla was, i dla nas, więc obie strony powinny być zadowolone.
I tym optymistycznym akcentem zapraszamy Was do następnego odcinka, który kiedyś się wydarzy, być może nawet niedługo. Zachęcamy.